Hania, Hania, czemu tam jeszcze siedzisz? Chodź, uciekamy, szybko, szybko, szybko do sypialni rodziców. O co ci chodzi? Robię pracę domową, nie mogę teraz. Dobra, zamykaj to, chodź szybko do sypialni rodziców. To bardzo ważne, chodź. O co chodzi, Julian? Oszalałeś? Nie pytaj, tylko chodź, szybko. Zanim się coś właśnie stanie, chodź. Chodź za mną. Julian, gdzie jest Emma? Idź po nią, szybko. Emma, gdzie jesteś? Chodź szybko do sypialni rodziców. Poczekaj, bo muszę zostawić lalki. O co chodzi? Dobra, szybko. Zostaw lalki i chodź. Dzieci, dobrze, jesteśmy wszyscy razem. Słuchajcie, musimy się schować. Ale o co chodzi? Mamo, wytłumacz. Dzieci, mamy problem. Nie pali się, ale czujecie ten zapach? Zapraszam na jajka sadzone. Gdzie jesteście? O nie, tak myślałam. Musimy uciekać. Nie chcę znowu jeść jajek sadzonych. Uciekamy. No właśnie, tylko musimy wymyślić dobrą strategię, dobry plan. Gdzie uciekniemy? Dokąd? Wyprowadźmy się. No właśnie, wyprowadźmy się do Nowego Jorku albo na wieś. Co ty na to, mamo? Haniu, nie, to jest za drogie. Poza tym nie możemy tak zostawić po prostu taty. Musimy się jakoś z tego wymigać. O, tu jesteście. Chodźcie, zapraszam was na dół na kolację, na jajka sadzone, moje danie popisowe. Martin, dzieci mają coś tobie do powiedzenia. Dzieci, dzieci, o co chodzi? Chodźcie, bo jajka stygną. Mamy też szejka z jajek i mamy też pączki z jajek sadzonych. Co? Fu, co to za przepisy okropne. Tato, wygrałam taki bon. Emma, jesteś w przedszkolu, nie mogłaś wygrać. Tato, ja wygrałem bon na pizzę, na 3 pizze rodzinne. Pójdziemy kiedy indziej, dzisiaj są jajka. Ale tato, poczekaj, ten bon jest czynny, znaczy aktualny tylko dzisiaj. O, super, świetny pomysł, dobra robota, Haniu. Musimy iść dzisiaj, bo inaczej się zmarnuje, a to chyba szkoda by było, co? Dostaniemy 3 pizze. Wow, 3 pizze? Chodźmy, tato, chodźmy.
Ojej, ale zrobiłem dużo jajek sadzonych. Co my z nimi teraz zrobimy? Ale dobra, niech wam będzie, tylko ze względu na ten bon. Tato, darmowa pizza i ty nie chcesz? No chodź. Daj się przekonać, jajka zjemy kiedy indziej. No właśnie, tato, nie daj się prosić, chodźmy. Pójdziemy? Niech wam będzie. Ale pizza musi być bardzo dobra, bo inaczej ja wychodzę i wracam jeść moje jajka sadzone. O, super, pizza, pycha, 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 pycha. I to ma być ta super pizza? No nie wygląda zbyt dobrze. Smacznego! Zrobiłem dla was specjalnie 3 pizze, zajęło mi to 3 godziny. Smacznego! Wow, pycha! Prawdziwy pizzowy bufet. Wow, mamo, ale ona pachnie, ale pyszna. A czemu pan nie je? Nie wygląda pan na zachwyconego. O co chodzi? Przykro mi, ale ta pizza mi się nie podoba. W domu zostały pyszne jajka sadzone, a tutaj jakaś niedobra pizza. I jeszcze 3 godziny czekaliśmy, bez sensu. I jeszcze ten bon w ogóle się nie opłacał. Mamo, powiedz coś. Martin, nie mów o tym bonie, bez sensu. O czym pan mówi? Jaki bon? Przecież państwo zapłacili za tę pizzę 3 godziny temu przez internet. Co? Zapłaciliśmy za to jedzenie? O nie, rozczarowaliście mnie, oszukaliście mnie tak, że będzie bon, a go nie było. A ta pizza śmierdzi. Tato, przestań! Śmierdzą to jajka sadzone, a nie pizza. Przepraszam, czy ja dobrze słyszałem? Pan wyzywa moją pizzę? Tak, moje jajka sadzone są lepsze od tej twojej pizzy. O nie, co za katastrofa. Ja wychodzę, rodzino, wychodzimy. Chce pan wyjść? Nie ma mowy. Dopiero może pan wyjść, kiedy wszyscy wszystko zjedzą. Tak, albo po prostu pociągnąć za drzwi. <gasps> Czemu są zamknięte? Czemu są zamknięte? Nie można wyjść z pizzerii? O co tutaj chodzi? O, patrzcie. On przygotował dla nas jakiś w ogóle tor przeszkód. I wszystko ma coś wspólnego z pizzą, a tam jest taksi pizza. Nic nie rozumiem. O co tutaj chodzi? A ja rozumiem. To jest nasza misja. Musimy wyjść z pizzerii. Ucieczka z pizzerii. Widziałem takie coś kiedyś. Grałem w taką grę. Ojej, trochę gorąca. Ale zagram tak jak na tablecie. Emma, ostrożnie. O nie, wiedziałem, że to nie był dobry pomysł z tą pizzerią. Trzeba słuchać taty następnym razem. Tato, chodź. Musimy przeskoczyć przez te płonące pudełka.
O, jak super! Chodźcie, skaczemy po pizzy! Emma, prowadź! Pośpiesz się! Poczekaj, nie popędzaj mnie! Przegrałeś! To nie jest zabawa, to jest prawdziwy ogień. Pośpieszmy się, uciekajmy z tej pizzerii. Co za dziwny pizzerman, szalony. O co mu chodzi? Haha! Wiedzielibyście, gdybyście przeczytali kartę menu do końca. Nikt nie wyjdzie stąd, póki wszystkiego nie zje i nie przejdzie mojego toru przeszkód. Dobra, pośpieszcie się, ale nie życzę wam powodzenia. O nie, ale niebezpiecznie, ale dam radę. O, udało się! Ale moje nogi prawie płoną. Emma, ostrożnie, proszę cię, nie zrań się. Dobra, Emma, nie dramatyzuj, ja cię wyprzedzam. Teraz wszyscy za mną. Ja jestem najlepszy w grach, także wszyscy musicie robić to, co ja. Uwaga na te kiełbaski, a teraz po piłkach. To nie ma nic wspólnego z pizzą, no ale dobra. I idziemy po tym wielkim lodzie i jesteśmy wolni. Julian, nie tak szybko, poczekaj. Julian, poczekaj na nas. Klaudia, co wy wymyśliliście? Lepiej było zostać w domu i zjeść spokojnie jajka sadzone. Martin, uspokój się. Myślisz, że to wszystko prawda? Udało mi się, jesteśmy wolni. Hurra! Wyszedłem z tego cały i zdrowy. Ojej, mam za krótkie nóżki. Emma, pośpiesz się, dasz radę. O, udało się, super. Co? Udało im się? Jakim cudem mieli tutaj zostać i spłonąć? Przechytrzyliśmy cię, haha. Haha, przechytrzyliśmy cię. Nikt nie zadziera z Julianem i jego rodziną. Wszystko potrafimy zrobić. <gasps> Ojej, to był sen? Tylko sen? O, dobrze, że to był tylko sen. Nie byliśmy w pizzerii, super. Ale czuję, jakby coś się paliło. Julian, pośpiesz się, musimy uciekać, szybko! Emma, uspokój się, to tylko sen. Mój sen, skąd o nim wiesz? O co ci chodzi? To nie jest sen, to jest prawda, tata znowu smaży jajka. Zapraszam na kolację. O nie!